Na targach i w sklepach pojawiły się już truskawki. Jak na razie przede wszystkim te pochodzące z Hiszpanii czy Grecji. Sezon na polskie dopiero się rozpoczyna. W Libertowie, gdzie znajduje się plantacja truskawek, wielkie wyczekiwanie na pierwsze owoce.
Już pięknie kwitnie, trochę obawialiśmy się przymrozków, ale w tej chwili widać, że kwiaty bardzo ładnie zawiązują i miejmy nadzieję, że będzie dobry plon.
Stanisław Bogdał tu w Libertowie uprawia truskawki na tak zwanych podwyższonych zagonach. To oznacza, że owoce nie dotykają bezpośrednio gleby, są odpowiednio nawadniane, a przez to czystsze i bardziej ekologiczne.
My ją tu w Polsce od samego maleńkiego zalążka hodujemy, uprawiamy i tak dalej. Dajemy możliwość również zarobku Polakom. No, sami wiemy, jeżeli po prostu coś będziemy produkować tu u nas w Polsce, to to coś pomoże nam, żeby to społeczeństwo było bogatsze.
Dlatego Polski Instytut Truskawki rozpoczyna akcję Jedz truskawkę i uodporniaj się, bo choć niewiele osób wie, to właśnie ten piękny czerwony owoc ma więcej witaminy C niż cytryna.
Truskawka jako bardzo wartościowy owoc pod względem spożywczym, pod względem tego, co w swoim składzie dla organizmu może dostarczyć. Klimat w Polsce do uprawy truskawki jest fantastyczny. Ta truskawka w Polsce już robiła karierę nawet w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych ubiegłego wieku.
Warto więc poczekać jeszcze kilka tygodni na tę polską truskawkę. Do kupowania naszych rodzimych produktów zachęca też prezydent Andrzej Duda.
Jeżeli kupujemy żywność, to zwracajmy uwagę na to, żeby to była żywność polska, bo to wspiera rozwój naszej gospodarki, to wspiera walkę z kryzysem, to wspiera naszych przedsiębiorców i dlatego bardzo prosimy, żebyście Państwo tak właśnie starali się, starali się działać. Kupuj świadomie produkt polski.
Ten oznaczony jest kodem pięćset dziewięćdziesiąt. W sprawdzeniu, czy produkt jest rzeczywiście polski, pomaga aplikacja Pola, stworzona przez Klub Jagielloński.
Która trochę wy, wychodzi naprzeciw tym oczekiwaniom i trochę doprecyzowuje to, czy na pewno ten producent, który w Polsce jest zarejestrowany, no prowadzi tylko tutaj biznes, czy inwestuje w Polsce, czy inwestuje za granicą, daje dodatkowe możliwości sprawdzenia tego producenta.
Aplikację na telefon może ściągnąć każdy i z Polą wybrać się na zakupy, następnie już w sklepie zeskanować produkt i dowiedzieć się więcej o producencie. Wybierając polskie towary, mamy wpływ na to, dokąd trafią pieniądze, czy zostaną w naszym kraju, czy zasilą zagraniczny kapitał. Natalia Witkiewicz, Kronika.